A. Okej, a to nie domalować cię na live'a?
Opalasz się?
Nie.
Nie? Myślałem, że siedzisz opalał ładnie, bez koszulki byłeś.
Nie, ale na live'a bez koszulki to średnio.
No nie, no taki byłby, wiesz.
Dojebany, letni?
Znaczy,
Ja w ogóle ci, kurwa, jakiś leżak powinien być, no chuja, pana.
myślę, że miałbyś rekordową oglądalność bez koszulki.
Tak?
Ale połączyłeś się to z internetem, bo mi znika.
No, w sensie nie, nie połączyłem się z netem, ale działa mi moje.
Działa ci?
Siemanko. E, tak.
A ty już jesteś na live. A.
<laughs>
No tak.
Tak.
Soniku? A mogłabym cię prosić, żebyś mi podał moją
Tak?
Ej, właśnie, a papieroski moje gdzie są?
torebkę?
Bo to jest mój ostatni, okej.
W mojej torebce.
Bo w ogóle jakbym robił live'a na TikToku, to by mi zablokowali za szlugi, co nie?
No. Zapalenie tak. Za ajkosy od razu już ten ban.
Mhm.
Bana, bana, bana.
Ale nawet jak się kucha za kamerę, to jest ban. Już nie widać, że palisz.
No ja kiedyś jechałem na TikToku na live'ie mm, rozpięty, nie? Nie zapięty w sensie.
A...
I też mi zablokowało, jakiegoś bana dostałem czy coś. Ogólnie jestem w chuj brudny, w sensie nie myłem jeszcze włosów, bo boję się, że jak zacznę, jak je zmoczę, to mi kurwa się połamią wszystkie. E, ale zaraz nakupowaliśmy w chuj odżywek takich zajebistych. E, one w ogóle były w kurwę drogie te odżywki.
Siadaj sobie tu.
I mam nadzieję, że te odżywki coś tam kurwa pomogą, nie? E, na to. Najgorzej, najgorzej to było, najgorzej to było od razu, bo jeszcze te włosy, co się rozpierdoliły, to nie spadły, bo na przykład na brodzie mam jeszcze je, nie? I próbowałem e, wodą napierdalać i je tak rozmiękczyć, żeby, żeby poodpadały.
A my to wtedy robimy.
Ale e, spróbuję je po prostu wypierdolić trymerem, nie? Ale, ale broda mnie w chuj ocaliła ogólnie, bo ten... E, bez tej brody to bym miał kurwa mordę poparzoną jak chuj, nie? A ta broda mnie w chuj ocaliła.
Można tak.
Co mówisz?
Czy można tak przeklinać?
Przeklinać można, można. Na Instagramie można. No. Dziura na brodzie nie, to jest normalne, że ludzie tu mają ten <laughs> mniej włosów jak coś. <laughs> Nie, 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 to nie jest to, to nie jest to.
Jaka dziura? Nie, ja nic nie widzę.
No bo chodzi jej chyba o to, że tu nie mam. Ale to jest normalne, bo ludzie często tu nie mają. W sensie tak samo jak tu.
Ja, ja tu się jeszcze nigdy nie goliłem, bo jeszcze mi nie urosło.
Bo ludzie różnie mają, niektórzy mają taką pełną w chuj, nie? Że jakby rośnie ci odtąd cała morda, nie? I to też tak, w sensie moim zdaniem to dziwnie wygląda już.
Sonic, chcesz obejrzeć live'a? Bo, bo jestem właśnie robię.
Co?
Kiedy nowa nutka? No, ogólnie zanim ona wyjdzie, to będę chciał ją jakoś zaprezentować, nie? Mm, nie wiem jeszcze, jak to zrobić.
Nyskie Oreo.
Kurwa, na pewno się nikt nie spodziewa, chociaż nie wiem, e, co to może być, w sensie w jaką stronę to może pójść. E, no bo dużo osób w sumie jak wyszedł Hellstar, to myślało, że ten, e, że teraz pójdę w taką stronę klubową, czy coś takiego. E, a to ogólnie była taka zmyłka, nie? <laughs>
Ale pytania mi zadają, tak?
Tak.
Okej. To jest taki interview trochę.
Co interview?
Taki te live, ludzie pytania zadają.
No, w sensie to jest ogólnie pomocne. Jak ja pierwszy raz w życiu prowadziłem live'y na Instagramie, to miałem takie, że wiedziałem, że muszę zrobić live'a, e, że dobrze by było, ale nie wiedziałem w ogóle, co mówić tak z dupy, nie? I, mm, i te pytania ratowały, no bo jakby co, ktoś ci coś napisał i mogłeś się do tego, wiesz, podczepić i było co pierdolić, nie? Mm, więcej piosenek, gdzie krzyczysz, proszę. E, hmm. Ja w każdej wydzieram mordę ogólnie, nie? Ja ogólnie największy mam problem taki, że ja bym chętnie się pochwalił tym, co mam, nie? Teraz, ale kurwa nie mogę tego zrobić, nie? Totalnie, w sensie totalnie nie mogę tego zrobić.
Nyskie Oreo.
Dobra?
Kiedy ostatni raz był live? Kurwa. E, to jest numer sześć. Tak, no. O kurwa. W sumie. <laughs>
Six, six, six.
Tam. Mm. Mam dziarę, którą narysowałem kiedyś na live. Ogólnie e, zrobić, e, narysować im tatuaż, to zazwyczaj e, rysuję im jeden mój wzór. O. Ten, tą mordę. To ja sam nawet go mam. Sonic, tylko ty go nie masz.
Nie mam nic.
No.
Mam Oreo z Nysy.
Tak.
Pyszne.
A jakbym wzięła to chyba na to, to byłby sobie coś takiego?
Nie.
Ja się zmywam, bo muszę iść na kręgle.
Nie. Sobie poczuł chcę tak fest, nie?
Okej.
Daj spoiler nowej nuty. Nie, to ogólnie...
Ale nawet
Nie.
E, kurwa, to nie może się odbywać w taki sposób, ale na pewno zaspoileruję.
O!
Jak chuj. To obiecuję to, nie? Ale jeszcze nie wiem, jak to zrobić. Dasz mi perełkę? O, dobra.
Co?
Są papierosy. Otworzysz mi?
Tak. A masz ognia?
Mam, no.
Bo otworzyłam po swojemu.
Chujowo otworzyłaś?
O.
Dobra. Eee, kiedy jakaś traska. No kurwa, jak będzie z czym, z czym jeździć, to to na pewno będzie. Dostałeś ogniem na scenie, jak się z tym czujesz. No wkurwiło mnie to. <clears throat> Ale tam jakby kurwa, nie wiem nawet co w sumie powiedzieć o tym, nie? Bo ja to się łatwo triggeruję. A, właśnie! To mogę powiedzieć. To nie było specjalnie, jakby co. <laughs> Bo widziałem, że niektórzy myślą, że to... Eee, numer sześć. Numer sześć. Piątka? No pewnie jest obok, no. To pewnie to. Kurwa, no nie powiem, że nie powiem, bo robię streama i w ogóle to by było głupie. <laughs> Dobrze, że musiałem to powtórzyć dziesięć razy. <laughs> Będziesz w Łodzi? No pewnie. Ja ogólnie tam kurwa urzęduję, nie? Jestem w Łodzi cały czas. Ty gadasz do głosów w głowie? Kurwa, czasami. Jak było nagrywać teledysk w mojej szkole w Łodzi? Pewnie ci chodzi o... To było kiedyś gimnazjum numer jeden. E... I tam chodziła w ogóle ta dziewczyna, co udawała, że ma raka. Tak, taka ciekawostka. Ale to ja nie, nie, to nie specjalnie. A kurwa, ja coś źle przebiegłem.
Idę na próbę.
Na próbę?
Na pewno, no. No to zostań sobie. Ja się przejdę dziesięć minut tam.
To wyślij mi, jak, jak to wygląda.
No, no pewnie. Na pewno te dziewczęta przyjdą za parę minut jak coś.
No, muszę zmienić koszulkę.
Ach, dobra, dobra.
sto procent, bo już widzę, że tam.
Dobra, na luzie. Z czym jesz tosty? Kurwa, z serem. Ogólnie kiedyś jak byłem wege przez rok, to to był taki core mojej diety ogólnie, nie? W sensie kanapka z serem. E, I strasznie zmarniałem na tym. Ja teraz ogólnie mam problemy z żarciem w chuj, nie? Taki mam problem, że się w chuj wpierdalam w siebie dużo jedzenia. Tak do oporu, nie? E, a ostatnio dopiero co schudłem. I nie wiem, muszę coś wymyślić, jakiś rodzaj aktywności, żeby ten... Żeby to się wypośrodkowało. O której dzisiaj grasz? Laura?
Eee, chyba na pewno po dwudziestej. Na stówę po dwudziestej. Mm. Nie przeszkadza ci ta farba? Ogólnie to nie jest farba. Um, kiedy koncert w Łodzi? Kurwa, możliwe, że jeszcze w tym roku w sumie się tak złoży. Jakbyś teraz miał zrobić nutkę, to kto by to był? Kurwa, nikt się nie spodziewa tego. Nikt się nie spodziewa. Jak chcecie, możecie przez minutę wypisywać e, opcje z osób, z którymi mogłoby coś powstać. Gwarantuję wam, że nikt nie zgadnie. Jeżeli w ogóle ktoś miałby być. O której gram dzisiaj?
O dwudziestej zaśpa. Um,
Jaki twój album ci się najbardziej podoba? Kurwa, chyba nie wyszedł jeszcze taki album, który mi się tak w chuj podoba.
dwudziesta druga trzydzieści.
dwudziesta druga trzydzieści?
Tak.
Okej. Kurwa. Fris, Malik Montana, Hubert, Maryla Rodowicz, Szpaku, Kłebo. No sprawdź sobie, Perło, bo to tak kurwa, nie chcę się tym flexować.
A, znaczy, nie, nie, nie. <laughs> Nie miałam problemu.
Bedi, B D S, Multi, Oki. Przygazujesz autem, to jest diesel. Wy zawsze kurwa chcecie, żebym gazował autem, jak jadę dieslem.
Okej, dobra, dziękuję bardzo. dwudziesta druga trzydzieści.
No, okej, dziękuję. No to nie, no w sensie nikt nie zgadł, nie? Nikt nie zgadł, totalnie. W sensie, kurwa, mało tego. Nikt nawet się tak kurwa nie przybliżył do tego, nie? Eee, no... I właśnie o to chodzi w tym. Dawaj z Agnieszką Chylińską, no to byłoby mocne. Kiedy album? A jakby był na jesień, to byłoby git? Artysta z Polski, no. To jest ktoś popularny, no.
Okej, czyli album na jesień git. Laura?
Tak?
Ja miałem tylko jeden stream na Twitchu, co nie?
Co miałeś?
Tylko jeden stream na Twitchu, prawda?
Tak.
Kurwa. Pro streamer, nie?
Albo dwa.
Ja pamiętam, że chciałem zrobić te streamy i... Tak wy, wyjebałem się na to, nie? Jak coś, to nikt nie zgadł.
Tak, chyba jeden.
Nie masz psychy do Radomia podjechać, przecież tam, kurwa, ja byłem w Radomiu... Ja pierdolę, już dawno temu. Byłem w Radomiu na luzie, to było siedemnaście lat temu. <laughs> Ja pierdolę. Eee, I ten... Mm, bo tam kiedyś było air show, że zapierdalali samolotami. Eee, I w ogóle można było sobie poobcować z samolotami i helikopterami. I byłem tam w chuj, wiele razy. Eee, pokaż Dodge. No kurwa, Dodge'a nie ma. Mm. Iggy. Masz w planach wydać coś bardziej trapowego. A powinienem? Hm. Trapowego. Mi się to słowo już wydaje boomerskie. Tak szczerze. Trapowe. No. Ale ogólnie jak coś, bo widzę, że y, ludzie cały czas piszą, dalej nikt nie zgadł, nie? Jakby co. I to tak nie walę w chuja. Kaz bałagany. Ogólnie to by było pokurwione. <laughs> Ale nie. Pozdrowisz Wiktorię, pozdrawiam Wiktorię. Zrobiłem to. Lady Pank. Modelki. Kurwa, no nie. W sensie, no nie, że nikt nie zgadł. Nie to, że coś ten, miał jakiś problem. Podaj gatunek muzyczny tej osoby. To by była już za mocna podpowiedź. W chuj, no. To by była mocna podpowiedź. Za, za ten, za, za dużo oczekujesz. Facet czy kobieta? E kurwa, tego też nie będę w sumie mówił. Ja w ogóle... Muszę to kurwa zmiksować najpierw. Dobra. E...
A zdradzisz płeć. A, Boże. E, no nie. O G Kamka. Znasz O G Kamka?
Ona brała udział w jakimś tym, pro... nie w tym Netflixowym programie, tylko chyba w tym innym.
Ona nosi full cap?
Tak.
Okej, dobra, to widziałem ją.
Hip-hop.
To nie do nas, nie?
Nie, <laughs> nie, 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 nie.
Długo ta osoba tworzy muzykę? No chyba w chuj. Zipim. W sumie przeszło mi kiedyś coś takiego przez głowę. Grubson. <laughs> Ty słuchałeś Grubsona?
Kogo?
Grubsona?
Gdzieś jestem tego pewny. To jest to, nie? Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się.
A to jest to?
To nie jest Grubson?
Tak? Takie słowiańskie?
Nie, to nie jest słowiańskie.
Nie no, brzmi słowiańsko. To jest to...
Jestem tego pewny. Głębiej duszy o tym wiem. Gdzieś na szczycie...
No to to jest słowiańskie takie.
A, ale to znam, ale znam tylko to, bo nie wiem innych kawałków nie znam.
<laughs> Okej, okay, czyli to jest Grubson.
Tak.
Okej. To kojarzę. Nie no, dobrze, w sensie znam nazwę, znam, znam pseudonim. Jakby co, to dalej nikt nie zgadł, jakby co.
Co to jest?
Co?
A co, co to jest za klip?
W sensie, nie quiz, w sensie powiedziałem, że nikt by nie zgadł, z kim teoretycznie bym mógł zrobić nutę, w sensie, że mogłaby powstać, nie?
A, okej, okej.
Że nikt i tak by nie zgadł tego.
Rozumiem.
Zagrasz Helka Tredaj lub Najlepsi pod słońcem ze Szpakiem na Before Festival. Kurwa, jak gramy tego samego dnia, to w sumie się go zapytam. Dobry pomysł. A ty go, tak, moim zdaniem to jest mainstream, no. A ty kogo słuchałeś z takich raperów?
Słonia.
No, Słonia, wiadomo, no.
Eldo.
Eldo? Okej.
Tak, ale on nie był mainstreamowy chyba wtedy przynajmniej.
Okej.
Ale Słonia, Eldo, Kacper H T A trochę słuchałam.
Kacper H T A?
Tak.
A to jest jakiś nowy?
Nie, nie no. Ganja Mafia, że chyba taki...
A, okej, to stare.
Nie, to Kali był Ganja Mafia.
Kali?
No, Kacper H T A i...
A co znaczy to H T A?
Ej, nie wiem. W sumie to nie wiem. W sumie to nawet nie wiem, gdzie on był.
Jakbyś miał kupić nowe auto, jakie by to było? Kurwa, tak szczerze... Co?
I chatę.
H D? A.
Od chaty zaczęłam.
E, kurwa, tak szczerze, to jest pokurwione, ale mi się auta w chuj znudziły, nie? W sensie... E, Dodge w ogóle... Zrobiłem z niego za bardzo taką maskotkę i... Mm, można by nawet powiedzieć, że sprawia mi trochę problemy. E, kurwa, jeździłem w chuj komfortowymi takimi samochodami, takimi sportowymi też. I w sumie najeździłem się tym. Totalnie nie mam jakiegoś takiego dream cara w głowie. W chuj. A jeszcze rok temu bym na pewno wymienił. To był kamień jak coś. Przyjdziesz na Airshow w tym roku do Radomia, to dalej to jest w Radomiu? Tak?
To.
Byłaś kiedyś na Airshow?
Nie.
A wiesz, co to jest?
Nie.
No to jest jak zapierdalają samolotami i...
A w Bielsku Białej chyba kiedyś coś takiego było. Ale nie byłam na tym nigdy.
I w Gdyni jeszcze to było chyba. Bo no nad morzem trochę bezpieczniej.
Ale takimi wojskowymi.
No, to jest takie militar, około militarne też chyba. W sensie, jak ja byłem, to pamiętam, że tam byłem na takim wielkim kładzie w tym, w kamuflażu. W helikopterze byłem, miałem hełm na głowie.
Uuu.
No, mam foty z tego, pokażę ci. S-klasa albo A osiem. No kurwa, nie, ani to, ani to. Ja w ogóle fanem Audi nie jestem za bardzo, you know. W sensie, żeby nie było, no nie chcę kogoś obrazić czy coś, nie lubię za bardzo, nie? Mm. Jakby co, to ci, co zgadują, dalej nie zgadli. Jakby co. A, A twój dream car? Perło.
No to ten, co go mijaliśmy ostatnio tyle razy. On mi się chyba najbardziej podobał. Ten Chevrolet.
Camaro.
Tak.
A, ja myślałem kiedyś o Camaro, ale kurwa nie zmieszczę się do tego. Pojebane, że do McLarena się zmieściłem. To już mi wystarczy.
Dać.
Co?
Dać.
Challenger?
Mhm. Nie mam.
Ale Challengera mamy.
No to już mam Dream Cara.
Hm.
<laughs>
Gimper. No mocne to by było.
Rusina. Ej, kojarzę ziomka. On chyba w ogóle bardzo fajny był. Kojarzysz tego Rusinę?
Nie.
Nie? On tak śpiewał chyba.
Nawet ksywki nie kojarzę.
On tak chyba ładnie śpiewał po prostu, z tego co mi się wydaje. Ta, z drugim Chivasem zrobię nutę. Kokosik jest na chacie. Pilnuje domu. A nagrałeś kiedyś z tą osobą? Ja w ogóle nie, nie, sądzisz, nie, nie sądzicie, że ja w sumie w chuj mało nagrywałem z ludźmi? Kurwa, dalej nie zgadliście jak coś, nie? Ja pierdolę, to jest poje, pojebane. Ej, wilki to by było mocne. Bo w sumie mogłem na luzie zadać takie pytanie, żeby ludzie podsunęli mi pomysł na gościnkę jakąś, nie?
A. A to nie kojarzę. A to się wysprzęgliło wtedy.
Nie wiadomo, czy się wysprzęgliłem.
W sumie nie wiadomo, nie wiem, co oni tam piszą. Nie, nie dostaniesz udaru? Może iść do cienia.
Ja jestem w cieniu.
A. Naprawdę?
No naprawdę, no. Nie widzisz?
A w sumie tak. No dobra, nieważne.
Palion. A kojarzysz Palion?
Nie. Mi się to kojarzy z tym.
Okej.
Sepka.
Co sepka?
Jak on ma ksywę? Na P.
Nie, na P. A Palar?
Palar!
Nie.
Pal, ja myślałam palarze.
Chyba że kurwa ten rebranding zrobił Palar. Nie no, pewnie nie. To by była strata dla niego, jak wszyscy go znają jako Palara.
Alter ego.
O właśnie, a w ogóle byliście na tym koncercie moim, bo jakby co, ja kurwa tak czytam, bo patrzę, czy ktoś w ogóle to zgadnie. Byliście w ogóle na tym koncercie w, Ro- w Robloxie? Kurwa, nie lubię, jak się przegrzewa telefon i ekran mi się ten...
Y, jasna przesłona.
Czemu tak rzadko grasz yy, C D G? No kurwa, bo to jest takie coś, że na to trzeba kurwa zasłużyć, żeby zaśpiewać to. I trzeba na to zapracować po prostu, ale załadowane jest na każdym koncercie. Tylko że zjebałem to i tak to wyeksportowałem, że ogólnie piosenka się urywa tam w połowie drugiego refrenu. Kurwa, nic nie widzę już w tym.
Mam jej
Ktoś mi właśnie napisał, że się postarzałem.
Co?
Ktoś mi W Marcin osiem siedem sześć napisał, ale żeś się postarzał.
Oj, niepoważnie. <laughs>
Dobra, e, kurwa, nikt nie zgadł, nie? Ale o to chodziło. E, ale chciałem z wami chwilę pogadać, więc jakby w sumie ja nie zrobiłem tego live'a, żeby robić ten klip, czy w sensie ten e, quiz czy coś, tylko chciałem po prostu pokazać trochę mordę i pogadać chwilę. Dobra, e, to ja uciekam, do zobaczenia na koncertach, bo jeszcze parę ich jest. Będę dawał znać. Siemanko! Kurwa, nie tutaj.